Za mało minerałów. Dowódcy, kapral Faraday melduje się z raportem sytuacyjnym. Siły Amona wzywają odłamki odchłani w całym mieście. Jeśli pozwolimy na ich aktywację, miasto czeka całkowita zagłada. Musicie zniszczyć odłamki, dopóki jest jeszcze czas. Za Dominium. Na dobre i na złe. Za mało minerałów. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Reprezentujemy wyższą władzę. Żyje. Za dominium. Na dobre i na złe. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Reprezentujemy wyższą władzę. Teraz tu jest nasz front. Ty wiesz, co najlepsze. Ah, jest. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Za dominium. Na dobre i na złe. Teraz tu jest nasz front. Reprezentujemy wyższą władzę. Wróg jest blisko. Zabić. Za dominium. Na dobre i na złe. Reprezentujemy wyższą władzę. Wspólnie zniszczymy Teraz każdego już. wroga. Ten jeszcze Jest słaby. Upadnie. Za dominium. Na dobre i na złe. Stoi za mną całe imperium. Za co? Wkurzyłem kogoś? Jak się nie ma, co się lubi. To się lubi, co się ma. Reprezentujemy wyższą władzę. Nie jestem zdrajcą. Stoi za mną całe imperium. Spokojnie. Teraz tu jest nasz front. Za co? Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Chyba, czymś się. Teraz, teraz się. tu jest nasz front. Jestem za Dominium. Na dobre i na złe. Reprezentujemy wyższą władzę. Za małe Tam. Jak się nie ma, co się. lubi... Stoi za mną całe imperium. Za co? Nie jestem zdrajcą. Nie. Je... Za co? Znowu to samo. Za dominium. Mam doniesienia o odłamku od niedaleko miejsca waszego lądowania. Jest on waszym pierwszym celem. Powodzenia. Natychmiast ruszać! Stoi. Szykuje się atak na naszą bazę. Przygotować się! Reprezentujemy wyższą władzę. Za co? Teraz tu jest nasz front. Nie jestem zdrajcą. Za Dominion. na Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Stoi za mną całe imperium. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Stoi za mną całe imperium. Godziny za dominium, na dobre i na złe. Tak, reprezentujemy wyższą władzę. Ruszamy. za, za dominium. Na dobre i na złe. Tak. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Teraz tu jest nasz front. Tak jest. Tak. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Ruszam. Teraz tu jest nasz front. To ty, impera? To dopiero pierwszy z wielu. Dobra, dowódcy, bierzmy się do roboty. Nasze czujniki wykryły kilka odłamków odchłani. Zniszczcie je wszystkie. Stoi za mną całe imperium za dominium na dobre i na złe. Wdział. Kto się nam sprzeciwia? To ty, imperatorze? Za dominium. Na dobre i na złe. Wyznacz mi. Reprezentujemy tak. wyższą władzę. Zgodnie z rozkazem. Rusza. Za mało minerałów. Za mało. Mineralu. Wróg nadciąga. Zgnieść te szkodniki. Ulepszenie. Opracowanie. Na dobre i na złe. Jestem gotowy. Reprezentujemy wyższą władzę. Za dominą Na dobre i na złe. Jak się nie ma, co się lubi... Uderzenie kontaminacyjne dostępne. Zasyp naszych wrogów radioaktywnych. Nasz wróg chce zniszczyć wszystko, co stworzyliśmy. Do Nasz ruch jest niepodległy. Prawdy mieli się przedsięwzięć. Za dominium. Na dobre i na złe. Za dominium. Na dobre i na złe. Za dominium. Na dobre i na złe. Znowu to są. Jesteśmy wcześniej wyższą władzę. Teraz tu jest nasz front. Stoi za mną całe imperium. Nie jestem strach chyba. Za dominią. Na dobre i na złe. Stoi za mną całe imperium. Za co? Nie jestem strach. Reprezentujemy wyższą władzę. A. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Reprezentujemy wyższą władzę. Nie jest. Teraz tu jest nasz front. Reprezentujemy wyższą władzę. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Za Stoi za mną cały. Wrók nas prowokuje. Odpowiemy siłą. Reprezentujemy wyższą władzę. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Teraz tu jest nasz front. Reprezentujemy wyższą władzę. Te pirackie szumowiny plądrują Zabij miasto wino. w takim momencie? Na dobre i na Wiem, złone. że to duża prośba, ale jeśli możecie, zabijcie Jak ich. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Stoi za mną całe Imperium. Nasi sojusznicy są atakowani. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Zgodnie. Stoi za mną całe Imperium. Teraz tu jest nasz front. Za mało minerałów. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Stoi za mną całe imperium. Gotowa do startu. Za dominium. Na dobre i na złe. Czekam na... Co teraz? Ulepszenie. Czas Pracują. ucieka! Musimy pozbyć się tych odłamków. Gotowa do startu. Gotowe na przejażdżkę. Szpital. Gdzie są? Czekam na ciebie. Nasi sojusznicy są atakowani. Jestem wart. Piraci na Korchalskim niebie, nie na mojej warcie i na złe. Za mało minerałów. Teraz tu jest. Broń bardziej bezwzględna Opracujemy. niż Reby. jakakolwiek armia Terra. Wróg się gromadzi. Musimy stawić opór. Żeby pokonać Dominium, trzeba czegoś więcej niż kilka odłamków odchłań. Drobne osiągnięcia się sumują. Nie dobrze. mamy do czynienia z kilkoma odłamkami odchłani. Waszym celem jest je zniszczyć. Teraz tu jest nasz front. Twoje jednostki są atakowane. Stoi za mną całe Imperium. Teraz tu jest nasz front. Gdzie są problemy? Reprezentujemy wyższą władzę. Wdzianko pasuje. Za mało minerałów. Gotowy na przejażdżkę? Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Jestem gotowy. Teraz tu jest nasz front. Stoi za mną całe Imperium. Czy wy zabierasz, czy wystąpiasz? Czekam na ciebie. Stoi za mną całe imperium. Reprezentujemy wyższą władzę. Dobra! Za Na dobre kwiaty. Reprezentujemy wyższą władzę. Stoi za mną całe imperium. Jestem! Teraz tu Jesteśmy wwrew, jest. Jesteśmy w strefie na nas poluje, ale to my będziemy Jak łowcami. Się ma, to się lubi, co się ma. Z rogu Stoi za mną całe imperium. Zmarznie się. Dzięki pełnemu poparciu społeczeństwa możemy zapotrzebować tak wszelkie konieczne środki. Reprezentujemy wyższą władzę. Reprezentujemy... Nasi Stoi za mną całe imperium. O tak. Czemu? Ja? Teraz tu jest nasz plot. Twoje jednostki za mamy są zapakowane. Ujewszy opracowane. Czemu? Ja? Za co? Za dominium Na dobre i na słowo. Nasi sojusznicy czy... są atakowani. Za mało. Twoje jednostki są atakowane Jestem. Go... Metale ciężkie zabijają! Reprezentujemy wyższą władzę. Za małą wyspa. Teraz tu jest nasz front. Nasi sojusznicy są. Stoi za mną całe imperium. Ci piraci nigdy się nie nauczą, co? Dowódcy, pora dać im nauczkę. Na dobre i na złe. Reprezentujemy wyższą władzę. Stoi za mną całe imperium. Nasza gotowa do startu. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Teraz tu jest nasz front. Za wszelką cenę. Masz to jak... Stoi za mną całe imperium. Gotowa do startu. Z pełną za dominium. Na za minerałów. Uderz mnie! Reprezentujemy wyższą władzę. Poczuj krzmu! Tu jestem! Jak się nie ma, Co to musimy ruszać na odłamki otchłań. Zostało nam mało czasu. Za Dominio. Na dobre i na złe. Dobra! Teraz tu jest nasz front. O tak! Stoi za mną całe imprezy. Ja Bronić bez względu na Nasz wróg się zbliża. Atakujcie szybko! O tak. Reprezentujemy wyższą władzę. Żaden problem! Cały jednostki są przybądź. Odłamek otchłani wyeliminowany. Tak szybko. Ucieknie z obszaru Abra. Twoje jednostki są atakowane. Stoi za mną całe imperium. Republiky są w stanie Teraz do dobrze Bastujesz, do budowy. Odłamek odchłani poszedł z dymek. Wygraliśmy bitwę, ale jeszcze nie wojnę. Została już tylko jedna grupa odłamków. Rozbijcie je w pył i zakończcie walkę. Reprezentujemy wyższą władzę. Wziąłem kogoś? Stoi za mną całe imperium. Reprezentujemy wyższą władzę. Stoi za mną całe imperium. Reprezentujemy... Kto się nam sprzeciwia? Teraz tu jest nasz front. Marnuje się tutaj. Za dominią. Na dobre. Teraz tu. Za mało, dobra, Nasze są na dobra. Reprezentujemy wyższą władzę.

Reprezentujemy wyższą płatę. Dzięki pełnemu. Statek piratów wyeliminowany. Nie ma nic gorszego niż piraci i zdrajcy. To się lubi. To się lubi, co się ma. Nasi sojusznicy są atakowani. Rób wkrótce tu będzie. Chętnie poznam twój plan. Musimy rozwalić te odłamki, zanim się aktywują. Ruszajmy! Słyszę! Popatrz na to! Nasi sojusznicy są Jak się nie ma, to się lubi. To się lubi. Powstań! Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Nasi sojusznicy są atakowani. Teraz tu jest nasz front. Za małą, za małą, się Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Zergi pożyją się działa. Za dominio. Na dobre i na złe. Jak się nie ma to... Nasi wrogowie się gromadzą. Zergi. się. Za na do... na Kończy nam się czas, dowódcy! Iśćcie te odłagi. Za dominio. Kolejny odłamek otchłani rozbity z tyłu. Dobra robota, dowódcy. Ewolujemy. Pokonujemy przeciwności. Jak się nie ma, to się co się lubi. To się lubi, to się ma. Teraz jest atakowany. Jak się nie ma, co się lubi. Wszędzie. Teraz tu jest nasz prost. Przybądź, Czerniu! Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się... Kolejny odłamek otchłani został zniszczony. Nie mają szans przeciwko naszym szponom. Za Dominium. Za dobre i na, na złe. Synowie i córki Dominium. Jak zawsze maszerujemy naprzód.